W więzieniu mokotowskim znaleźli tymczasowe schronienie pierwsi hitlerowscy przestępcy wojenni przekazani Polsce przez władze alianckie. Regularnie co sześćdziesiąt sekund strażnicy kontrolują samopoczucie więźniów. Ten apartament zajmuje były gubernator dystryktu warszawskiego. Termin sądu nie został jeszcze ustalony. Obergruppenführer Ficher ma więc dość czasu na dokonanie rachunku swoich zbrodni. Zanim dosięgnie go sprawiedliwy wyrok, korzysta z przywileju przestępcy. Sprawa do spokojnego spożycia więziennej zupy. Jego towarzysz, szef zbrodniarzy na Łódź i Wielkopolskę, prezentuje się znacznie gorzej. Wbrew pozorom Greiser nie został pobity. Te bandaże to opatrunek po dokonanej we Frankfurcie operacji ucha. Jak widać, ani operacja, ani fakt, że Amerykanie zrezygnowali z opieki nad Gauleiterem Wartelandu, nie wpłynął źle na jego apetyt. Greiser stale i uparcie dopomina się o repetę. Obydwaj przestępcy sprowadzeni zostali z Frankfurtu przez Ministerstwo Bezpieczeństwa, pod którego opieką pozostaną do czasu rozprawy. W Pradze czeskiej stanął przed sądem inny zbrodniarz hitlerowski, Herman Frank, protektor Czech i Moraw, oprawca narodu czeskiego, ideowy krewniak naszego Franka, wielkorządcy generalnego gubernatorstwa. Karol Herman Frank, Obergruppenführer S S i generał policji, odpowiedzialny za śmierć tysięcy niewinnych ludzi, cyniczny złoczyńca, odpowiada na pytania przewodniczącego Sądu Ludowego tak, jak gdyby nic nie rozumiał i do niczego się nie poczuwał, choć wie, że nie uniknie sprawiedliwości.
Budzi się wiosna. Wszystko ruszyło w pole. Najmniejszy skrawek ziemi polskiej nie pozostanie odłogiem. Setki tysięcy rodzin chłopskich stają do pracy na ziemi, która jeszcze niedawno była własnością obszarnika lub Niemca. Żeby w kraju nie zabrakło chleba, żeby go starczyło dla wszystkich. Ruszyły traktory na zachód. I tam nie zmarnuje się ani pięć naszej ziemi. Wszystko musi być zagospodarowane, wszystko uprawione i obsiane. Na specjalnych kursach w Łodzi szkolą się traktorzyści, po czym wysyłani są do pracy na odzyskanie zachodniej. Przy sterach maszyn dostarczonych Polsce przez UNRRA spełniają młodzi ludzie najpiękniejszy obowiązek tych, którzy żywią. W Państwowym Przedsiębiorstwie Traktorów i Maszyn Rolniczych w Łodzi wręczono zasłużone nagrody najlepszym spośród traktorzystów. Na wspaniałych uroczystościach w Szczecinie stutysięczne tłumy złożyły hołd tym, którzy zginęli na bolesławowym szlaku do Odry i Bałtyku. Zapłonął pamiątkowy znicz, wzniecony w imieniu rządu przez ministra Matuszewskiego. Tych ziem, ani tego miasta, ni portu, ni morza nie oddamy już nigdy. Wieczorem ogromne tłumy witały polskie okręty wojenne wpływające do portu. Szczecin znów jest nasz. Do Belwederu przybył ambasador nadzwyczajny i poseł pełnomocny Królestwa Rumunii, pan Jon Raici, celem złożenia listów uwierzytelniających prezydentowi Bierutowi. Uroczysty akt odbył się w sali pompejańskiej Pałacu Belwederskiego w obecności wiceministra spraw zagranicznych Modzelewskiego i członków Kancelarii Cywilnej Prezydenta.
Z frontu odbudowy stolicy. Pomiędzy Warszawą a Pragą naprzeciw Saskiej Kępy przerzucony został nowy most pontonowy. Zbudowali go nasi saperzy w rekordowym czasie ośmiu godzin. Most przyczyni się do usprawnienia ruchu między lewo- i prawobrzeżnymi dzielnicami stolicy. Otwarcia mostu dokonał marszałek Żymierski z prezydentem Warszawy Tolwińskim w asyście generałów Wojska Polskiego. Ożywiła się również żegluga na Wiśle. Wydobyte z dna rzeki i gruntownie odremontowane statki kursują regularnie między Warszawą a Gdańskiem. Amatorów tego rodzaju środka komunikacji, jak widzimy, w Warszawie nie brak. Statek w drodze na wybrzeże przepływa między zwalonymi przęsłami mostu Kierbedzia. Poważne znaczenie ma dokonana odbudowa mostu kolejowego koło warszawskiej Cytadeli. Właśnie minister komunikacji Rabanowski przeciął symboliczną wstęgę na tym moście. Przez most ruszył pierwszy pociąg. A oto są ci, których wysiłkiem mózgów i rąk stanął most. Inżynierowie, technicy, kolejarze i robotnicy warszawscy. Oni go wznieśli na nowo. W Łodzi odbyły się pierwsze po wojnie Mistrzostwa Bokserskie Polski. Pokażemy je w specjalnym wydaniu kroniki. Zawody przyniosły szereg niespodziewanych i sensacyjnych porażek dawnych mistrzów. Oto fragment spotkania finałowego w wadze półśredniej. Walczą Ślązak Grądkowski, ten w ciemnych spodenkach. Jego przeciwnikiem jest Olejnik z Łodzi. Zwyciężył na punkty Olejnik. Regaty wioślarskie Oxford-Cambridge, narodowe święto sportu brytyjskiego. Specjalne auto Żyro unosi operatora filmowego, który ma utrwalić na taśmie przebieg emocjonujących zawodów. Ruszają łodzie. W londyńskiej mgle załogi obydwu uniwersytetów walczą o palmę pierwszeństwa.
Zwyciężyła drużyna Oxfordu. W parę chwil po zakończeniu zawodów samolot wraca na lotnisko i operator zręcznie podaje do samochodu nakręcony film.